Słuchajcie, sprawa jest prosta. Wczorajszy live Wardęgi, brudy na Boxdela, spowiedź Boxdela, co tam jeszcze było? Nowe jakieś nazwisko zamieszane w tę sprawę. A i oczywiście Konopski nie odbiera telefonu. <laughs> Teraz ciekawe, ilu ludzi czeka na ten zapowiadany materiał Konopskiego. Ja wam powiem, że ten materiał to w ogóle może nie wyjść, dlatego że dużo rzeczy zostało powiedzianych już na filmie i live'ie Wardęgi. A jeżeli teraz coś komuś się stanie, komuś psycha siądzie, to poleci głowa Wardęgi. Podejrzewam, że Konopski nie chce się w to mieszać teraz. I jeżeli coś nie wyjdzie Wardędze, to Konopski na tym najbardziej skorzysta, jako oczywiście kanał Komentary.